Witam Państwa bardzo serdecznie Dzisiaj test 80 ekspres losów 80 razy szybka kasa Powiem szczerze, że jeżeli jest tak jak lot to mówi To na 80, na 80 losów No 20 powinno być wygranych Także przetestujemy to Czy na 80 losów 20 będzie wygranych Pamiętajcie zostawcie łapkę w górę pod filmikiem no i zabieram się za za szukanie tych wygranych liczcie dobrze żeby znowu się nie pomylić korona moneta wiśnia i worek worka nie ma czyli pierwszy pustak jedziemy dalej podkowa sakwa Świnki nie ma. Kości. Też nie ma. Dolarek. Jest dolarek. Czyli mamy pierwszą wygraną 2 złote. Okej, okay, jedziemy dalej. Mm, monetki nie ma, wiśnie. Karty. Gwiazda, nie ma gwiazdy i kości. Czyli nic się nie udało. Pusta. Drugi pustak. Podkowa. Świnka. Korona. Nie ma korony. Kości. I diament. Też się nie udało. Świnka. Nie ma Świnki. Sakwa. Serce. Wiśni nie ma i banknot. Jest banknot. Słuchajcie, jest 20 złotych. No proszę. 20 złotych. Wow. Kości, banknot, serce, worek, korona. Nie ma korony, siódemka, wiśnie, karty. Świnka, diament, nie ma diamentu. Dolar. Dolar, nie ma dolara. Korona. Karty. Podkowa. Też nie ma podkowy. Siódemka. Znowu nic. A tak się ładnie układała na ta, ta stóweczka. No. Sakwa. Siódemka. Korona nie ma korony, gwiazda jest gwiazda i kości, nie ma kości. Siódemka nie ma, dolar. Banknot nie ma, świnka i worek. Jest dwa złota. Banknot, siódemka. Sakwy nie ma. Korona. I świnki nie ma. Korona. Dolar nie ma. Dolara. Sakwy też nie ma. Siódemka. I diament. Pustak. Kości. Podkowa. Siódemki nie ma. Kuńczyna i dolar. Nie ma. Serce. Banknot. Moneta. Podkowa. Siódemki nie ma. To jest plaga pustaków. Karty. Korony nie ma. Świnki nie ma. Dolar. I wiśnia. Dwa złota. Karty nie ma. Podkowa. Banknot. Kości. I diament. Nie ma diamentu. Korona. Wiśni nie ma. Banknotu też nie ma. Moneta. Podkowa. 4 złota. Banknot. Korony nie ma. Sinki nie ma. Gwiazda. Sakwa. Ja pierdyla. Ja pierdyla nie wytrzymam. Jezu! <noise> Jeszcze raz! Banknot. Sakwa. Gwiazda. Ludzie, można wygrać. Można wygrać, ale jaja. Jezus, ale jaja. Można wygrać, ludzie. Dwa tysiące. Jezus, uratowany. Po prostu jestem uratowany. Pożyczku. Nie. Jeszcze raz muszę to sprawdzić, bo banknot. Korony nie ma, świnki nie ma, gwiazda i sakwa. Dwa... Faktycznie ale jaja. Można wygrać, ludzie. Można wygrać. Gramy dalej, słuchajcie. Nie no nikt mi nie uwierzy. Kurde, nikt mi nie uwierzy. Gwiazda. Okej. Okay. Serca nie ma, świnki nie ma. Kości. I banknot. Nikt mnie nie mówi, wow, że. jestem mistrzem, jestem królem. Świnka, siódemka, korony nie ma, sakwy nie ma. I diament. Że ja, ja. też drapuni nie ma tutaj. No, kurde. Świnka, gwiazda. Diament. Monety nie ma i tego też nie ma. <laughs> nie, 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 nie. Ja już dzisiaj nie mogę. Ja już dzisiaj nie mogę. <laughs> Sakwy nie ma, serca nie ma, siódemka i gwiazda jest dwa złota. Aż mi się ręce trzęsą. Łobożeczku. <laughs> karty. Są karty. Świnka, ale by było, jakby jeszcze raz 2000 wpadło, nie? Świnka, moneta, podkowa i nie ma. Nie ma kości. Nie. Świnka, banknot, diament, podkowa, serca nie ma. Ale jej. Nie no normalnie nie, nie. Kości. Gwiazdy nie ma, banknot. Podkowa. Okej. Okay. Też nie ma. Gwiazda. Kości. Serca nie ma, dolar jest. Podkowa. Idziemy dalej. Kuńczyna, serce, dolar, podkowy nie ma, karta. No było blisko. Ojej, ja mm. nie ma diamentu nie ma, podkowa jest, karta jest kuńczyny nie ma świnka jedziemy dalej korona nie ma banknot jest siódemka jest kuńczyny nie ma, dolar mamy dychę, jest dycha jest dycha no chyba będziemy dzisiaj na plusie tak mi się coś wydaje. Wiśnia. Nie ma. Kości. Kości, później po kościach jest... Yy, karty, nie ma karty. Dolar. I podkowa. Jest wygrana. Ale jaja. <noise> nie dowierzam. Co ja robię? Co ja robię już teraz ludzie? <laughs> Ale jaja. Worka nie ma. Gwiazda nie ma. Moneta. Siódemka. I kończyna. Siódemka. Serce. Banknot nie ma. Gwiazda. I kości. Okej. Okay. Korona nie ma. Kości. Banknot. Serce nie ma serca i diament. Pustak. O, wiśnia jest. Worek jest. Gwiazdy nie ma. Y i tutaj mamy, tutaj mamy banknot. Także mamy 4 złote. Serce jest. Yy, siódemka jest. Dolar. Nie ma dolara. Korona. I gwiazdy też nie ma. Gwiazda jest tutaj. Kości. Nie ma dolar. Jest, podkowa jest i nie ma. Nie ma kończyny. Kości, yy, karty, są karty, kości, są kości. Kończyna nie ma, podkowa siódemka. Nie ma więcej. Gwiazda. Gwiazda, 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 jest gwiazda. Jest gwiazda, nie ma gwiazdy. Sakwa. Podkowa. Kończyna. I serce. I serce. Że też jest stówy nie chcę dać, nie? 2 złota. Ale najważniejsze, że jest główna wygrana to jest najważniejsze. Jest diament. E, gwiazdy nie ma. Kości. Banknotu nie ma, i podkowa jest dwa złota. Sakwa nie ma, banknot nie ma, karta, korona i siódemka. Świnka jest, diament nie ma, wiśnie są. Banknot jest, czyli mamy dychę. Dycha jest. Wiśnie. Kończyny nie ma. Kości. Serca nie ma i karta. I tu jest dwa złota. Karta jest. Diament jest. Kończyna nie ma, korona jest i moneta nie ma. Kości nie ma. Kończyna jest, banknot jest, świnka jest i gwiazda nic się nie użyła. Idziemy dalej. Banknot jest. Worek nie ma worka. zakwy nie ma. Dolar jest. Monety nie ma i diament jest. No niestety, serca brak. Banknot jest. Kończyna jest. Podkoła jest. Diament. Nie ma diamentu i gwiazdy. Gwiazda jest. Ale nic nam się nie ułożyło. Świnka. Świnka jest, banknot jest. Kończyna jest, korona, korona jest i dolara nie ma. Diament jest. wiśnia jest, gwiazdy nie ma, dolar. Dolar nie ma dolara i siódemka. No, niestety. Siódemka jest. Pieniążek, Moneta. nie ma. Karty są. Wiśnie są i serce. Czyli mamy tutaj dwa złote. Podkowa jest. Dolar nie ma. Wiśnie nie ma. Serce jest. Kości. Czyli nie ma. Pomyśleć, że tyle lat drapania w zdrapek i w zdrapkach 2000 nie wygrałem, a tu proszę. Tak byłem nastawiony negatywnie na te losy. Podkowa, siódemka, dolar nie ma i pieniążek nie ma. Tak byłem negatywnie nastawiony. Tyle lat drapania zdrapek, no. Tyle lat, pieniądz, banknot, nie ma karty, są. Wiśnie są. Tutaj jest, czyli nie ma. Nie ma wygranej. Gwiazda, jest gwiazda. Karta, jest karta, siódemka. Korony nie ma. Wiśnie. Karta jest. Zakwa jest, korona jest, kończyny nie ma i podkowa też nie ma. Karta nie ma karty podkowa, kończyny też nie ma, świnka i korona. Było blisko stowy albo głównej. Oh, korona jest. Wiśnie jest. Kości nie ma kości. Podkowa jest. Podkowa i świnka. Blisko, blisko, Wygrany. Kręci się blisko. Karty są. Kończyna jest. Serce nie ma serca, dolar jest dolar i diament. Nie ma diamentu. Yy, sakwa, gwiazda. Yy, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma tego. Korony nie ma, karty też nie ma i świnka, No to tutaj jest dwa złota. Serce? Nie ma serca. Korona, kości, świnka i dolar. Też nic nie ma. Gwiazda jest. Kończyna nie ma. Kości, siódemka, podkowa dwa złoty hmm. Banknot, diament, sakwa, nie ma sakwy, korona, jest korona, i karty. No to nic nam się nie ułożyło karty, świnka, siódemka, gwiazda, i nie ma banknotu. Świnka. Banknot nie ma. Sakwa nie ma. Moneta. Diament. Serce. Wiśni nie ma, kości nie ma, mm, tu jest mm, banknot i jest podkowa, 2 złote. Kuńczyna, sakwy nie ma, gwiazda, karty, nie ma kart i korona nie ma. Karta. Sakwa. Podkowa nie ma gwiazda i banknot nie ma banknota. Kończyna, diament. Wiśni nie ma, sakwa. Sakwa i serce. Też nie ma wygranej. Podkowa, karty, serca nie ma, kości i diament też nic nie ma. Podkowa, serca nie ma, serca. Korona też nie ma, siódemka i hmm? dolar dwa złota. wiśnie nie ma wiśni dolar karty sakwy nie ma i banknot gwiazda sakwy nie ma korona świnki nie ma i serce no było blisko stówki banknot diament śliwki nie ma, monety nie ma podkowa, o jest dycha jest dycha moi drodzy, jest dycha worek karty kończyny nie ma dolar gwiazdy nie ma, 2 zł serce jest serce. Diament jest diament. Siódemka jest. Gwiazda. Nie ma gwiazdy i kości też nie ma. Gwiazda. Moneta. Sakwy nie ma. Podkowy nie ma. I jest kończyna. Jest dycha. Moi drodzy, trochę tych wygranych dzisiaj jest. Wiśnie, korona, serce, podkowy nie ma i diament. Czyli tutaj nic się nie ułożyło, korona, kości nie ma, monetka. Sakwa, sakwy nie ma, diament. Też nic się nie ułożyło. Także łączny wkład 160 zł, 160 zł losy za 160 zł. Siódemka. korona, serce, yy. wiśnie i nie ma. Tego, co potrzeba. Diament, jest diament. Nie ma monety. Jest sakwa. Nie ma korony. I karta. Ostatni los, ostatni los, moi drodzy, ostatni. Czyli mamy koronę, nie ma korony. Świnka. Świnka siódemka, kończynka i dolar. Moi drodzy, podsumowanie. Narpierw sobie przeliczymy, najpierw sobie przeliczymy, ile sztuk ogólnie wygrało na osiemdziesiąt. Na osiemdziesiąt sztuk ile wygrało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. No proszę, no to ja przewidywałem, że tak powiem typowałem, że będzie 20, jest 23, no to dobrze. 23 losy wygrane, a teraz kwotowo jeszcze przeliczymy, nie? Także tak, tu jest dwójeczka, tu jest 20, tu jest też dwójeczka. A tu też jest dwójeczka, tu jest czwóreczka, muszę trochę poukładać to, żeby to miało ręce i nogi. Tu jest dwa tysiące, tu jest dwójeczka, tu też jest dwójeczka, tu jest dziesiątka, Gdzieś dziesiątki są, to jest czwórka, dwudziestka, no to tutaj dziesiątka, dobra, znowu dwójka, czwórka, dwójka, dwójka, gdzie to była, ta dziesiątka, to jest dziesiątka. I znowu dwójka, i znowu dwójka. Dwójka, jak naprawdę, ma, mega dużo. Dziesiątka, dwójka i dziesiątka. No dobra, dobra, to teraz słuchajcie, to teraz słuchajcie. Hmm. Czyli na, na tak, na 80, na 80 losów. Tuaj mi się tutaj kurczę. Ostrość gubi

2098 zł. 2098 zł. na wydane 160. No jest plus, trzeba przyznać, całkiem, całkiem. <laughs> Życzę Wam tak samo wielkich wygranych. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Pamiętajcie, łapka w górę i wygrywajcie, wygrywajcie.